Gdzie to jest wszystko? Aha.
Tak naprawdę w podnoszeniu ciężarów, czyli w tym strongmanie osiągnąłem już wszystko i później to już było tylko takie powielanie, czy ja bym był pięć razy, sześć razy, czy tam siedem razy tym mistrzem świata, nic by to już nie zmieniło, już setki tych zawodów wygrałem, więc gdy założony cel osiągnąłem, powiedziałem dosyć, teraz coś nowego. I oczywiście wiedziałem, z czym to się wiąże, że z samiutkiej góry, gdzie byłem naprawdę mistrzem świata w tym, na sam dół poleciałem i przeciętny zawodnik w M M A, który trenował dziesięć lat, no to ja od niego dostawałem. No i teraz pomału, pomału przerabiam cały organizm i pnę się do góry.
No dobrze, próbuj. Sześciu, już widzę, siedmiu i jeszcze jeden, dobra, komplet, ośmiu już mam. Dobra, panowie, tych co wskazałem, zapraszam tutaj do siebie. Zaraz wagę wyjmiemy, będziemy was ważyć.
No ja zacząłem mając trzydzieści dwa lata sporty walki, więc jeszcze przed sobą kilka lat mam, jeszcze chcę się bawić cztery lata i potem emerytura.
Trzymaj go. Jak weźmiesz sobie to, ustawisz sobie mniej więcej tutaj, nie? To za każdym razem musi być do klatki i proste. Nie musi być to wolno, tylko za każdym razem, żeby do klatki, to tylko nie ma czegoś takiego. Pół ruchów nie ma.
Co by mógł Pan poradzić naszym czytelnikom, którzy by chcieli pójść w Pańskie ślady? Od czego powinni zacząć?
I przede wszystkim pomału, nie chcieć od razu Krakowa zbudować, pomału, systematycznie trenować, a efekty same przyjdą. Nie próbować trenować po trzy cztery godziny dziennie, dlatego że jest to chore i bez sensu. Trenować godzinę, półtorej, pięć razy w tygodniu, a systematycznie i długo. Efekty same przyjdą.
Jak będę liczył dwa, dwa czy trzy, trzy, to znaczy, że ci nie zaliczyłem. Tak, jedziemy. Raz, dwa, trzy, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia